Cześć, słuchajcie. <clears throat> Nie wiem, czy wiecie, ale Łysy i Janek nie żyją, a bandyta jest w szpitalu w ciężkim stanie i nie wiadomo, czy z tego wyjdzie. Już wcześniej mówiłem, że tak to nie wygląda pomoc dla ludzi z alkoholizmem. Niestety nie daje się im pieniążków na alkohol, a raczej proponuje się odwyk, najlepiej w szpitalu, a nie gdzieś w domku, w Orzyszu i tak dalej. No niestety, słuchajcie, to jest takie żerowanie na ludziach biednych, którym jednak trzeba pomóc i co zrobić. Na Łysy z Jankiem nie żyją, to można obejrzeć, śledząc kanał Ducha. Duchu prowadzi swój kanał. Kanał nazywa się Uwierz w Ducha. Także tam możecie sobie obejrzeć. Duchu wstawia wszystko na bieżąco. Tak jak z opóźnieniem jednego dnia, dwóch dni. Także te informacje są świeże, bo u Rafała to jest z opóźnieniem nawet 3-miesięcznym. Także to są stare filmy i nikt nie wie, co się dzieje teraz na bieżąco z tymi ludźmi. Także słuchajcie, dla mnie przykro jest z tego powodu, bo śledziłem losy tych bohaterów i na kanale Rafała, i na kanale Ducha. Niestety, ale wszyscy źle kończą. No ostatecznie kończy się to śmiercią. No i sami powiedzcie, czy tak powinna wyglądać pomoc. Płacenie im po 50, po 20 zł na alkohol. Przecież to nic nie daje, tylko napędza ich alkoholizm.
No nie wiem, sami powiedzcie. Ja nie chcę nic mówić. Także powiem jeszcze raz tylko, że bieżące informacje teraźniejsze możecie śledzić na kanale Uwierz w Ducha. Duchu prowadzi ten kanał i tam wszystko jest na bieżąco pokazane, powiedziane. Duchu mówi. Obecnie bandyta jest w szpitalu i nie wiadomo, czy z tego wyjdzie, czy wyjdzie taki sam normalny, jaki był wcześniej, bo z tego, co mówią lekarze, to raczej chyba nie. Dziękuję za obejrzenie filmiku. Trzymajcie się, czołem.